Jagoda Kandzior, witam w programie Echo Szkoły. dwudziestego pierwszego czerwca, dokładnie o godzinie szóstej czterdzieści pięć, słońce wstąpiło w znak raka i tym samym rozpoczęło się astronomiczne lato. Wszystkim nam lato kojarzy się z ciepłem i wakacjami. Na pytania, od kiedy trwa lato, jakie są jego znaki i pomysły na wakacje, pytali uczniowie klasy drugiej A z Publicznej Szkoły Podstawowej numer jeden w Strzelcach Opolskich. Na pytania gościnnie odpowiadali mieszkańcy miasta oraz burmistrz Strzelec Opolskich Tadeusz Goc. Drugoklasiści także chętnie podzielili się swoimi planami na tegoroczne wakacje.
Za dni kilka o tej porze będę witać polskie morze, bo najbardziej mi się marzy, żeby bawić się na plaży.
A ja chciałbym dotknąć chmury i dlatego jadę w góry. Razem z mamą, razem z tatą. W górach lubię spędzać lato.
Ja na morze nie mam czasu. Wolę jechać het do lasu i tam z dziadkiem zbierać grzyby albo w rzece łowić ryby. Dla mnie to najlepsza pora, żeby wskoczyć do jeziora. Nie chcę w upał chodzić w góry. Wolę jechać na Mazury. Morze, góry, las i rzeka. Wszystko to już na nas czeka, bo zaczęło się już lato. Jedźmy, mamo, jedźmy, tato.
Co pani zdaniem można tutaj robić w czasie wakacji?
Myślę, że można chodzić do parku. Jest tam ładny plac zabaw. Są w parku też przyrządy do ćwiczeń. Można chodzić na kąpielisko. Jest mnóstwo miejsc, gdzie można super spędzić czas, a w niedzielny dzień można iść sobie po obiedzie z rodzicami na przykład do parku na lody.
Dobry, jestem Kinga i chciałabym pani zadać pytanie, czy lato to pani ulubiona pora roku?
To to jest nasza ulubiona pora roku z tego względu, że można dużo spacerować, chodzić po, po parku, tak jak w tej chwili jesteśmy, no i dużo czerpać ze słoneczka, które jest na niebie, nie? Można sobie dużo, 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 tak jak wy teraz w tej chwili biegacie, będziecie chodzić i zwiedzać, prawda? A zimową porą się siedzi w domciu, bo jest zimno, prawda? Tak? Dziękuję bardzo i życzę wam miłego dnia.
Dziękuję. Pani woli spędzać urlop w, nad morzem czy w górach?
Zdecydowanie nad morzem.
Dlaczego?
Uwielbiam wodę, piasek i słońce.
Kiedy trwa lato i jakie są jego znaki?
E, lato trwa od dzisiaj, czyli od dwudziestego pierwszego czerwca i jego znakami jest chyba e, Pogoda jest bardzo ciepło i można się kąpać w wodzie już, w rzekach, bo jest ciepła woda.
Jakie pan ma plany na spędzenie tegorocznych wakacji?
A więc tegoroczne wakacje na pewno zamierzam spędzić z przyjaciółmi nad jeziorem. Na pewno będziemy się świetnie bawili. E, I wybiorę się do Warszawy, żeby zwiedzić to piękne miasto.
Dziękuję. Dzień dobry. Ja chciałam się pani zapytać, czy wakacje lepiej spędzają dzieci czy dorośli?
A, trudno powiedzieć. Ja myślę, że i dzieci, i dorośli. Wszyscy się cieszą na wakacje i jak sobie dobrze zaplanują, to sobie też dobrze je spędzą i mają z tego radość.
Jestem Mikołaj. Jak można spędzić atrakcyjnie w Strzelcach wakacje?
O, Strzelce to jest e, piękne miasteczko. E, jesteśmy e, przed ratuszem, e, koło wspaniałej fontanny z wodą, ze strzelcem, około dużo kwiatów e, kolorowych, pięknych, ale oprócz tego mamy wspaniały, piękny park, e, który ma i dwieście lat, e, e, i siedemdziesiąt hektarów, czyli mnóstwo terenów do spacerowania wśród zieleni. dwudziestego trzeciego czerwca e, otwieramy basen, e, który jest również piękny, duży, w zieleni. Mamy basen e, e, kryty, gdzie jak będzie, nie będzie pogody, można spędzać czasu. Na osiedlach mamy mnóstwo placów zabaw dla y, mniejszych dzieci, dla większych dzieci, dla dorosłych. Mnóstwo atrakcji do spacerowania, do korzystania ze słońca, do cieszenia się wakacjami, bo przecież wakacje zaczynają się już dwudziestego trzeciego czerwca. Już niedługo, już za kilka dni będziecie wspaniale w Strzelcach wypoczywać.
Jak pan będzie spędzał po całym roku pracy e, pańskie wakacje?
O, wiesz, e, ja na razie jeszcze wakacji nie planuję. Na wypoczynek głównie wypoczywam w zimie na nartach.
Dziękuję za wywiad.
Wakacje to są, e, to jest czas, w którym można odpoczywać od szkoły, od przedszkola i od pracy. Można się bawić, jechać gdzieś na wakacje, na przykład nad morze, w góry.
A ile trwają wakacje?
Wakacje trwają dwa miesiące. Lipiec i sierpień.
A jakie ty masz plany na wakacje? Co ty będziesz robił?
Na wakacjach to ja będę, rodzice jeszcze myślą, ale ja bym bardzo chciał jechać do Energylandii na cały dzień, potem jechać na grilla, gdzieś się przespać w hotelu i wrócić do domu. Ja po prostu będę
Kacprem spędzać wakacje, bo jedziemy się gdzieś na plażę, będziemy spędzać fajne chwile i się tak ogólnie bawić.
Ja mam plany na wakacje z rodzicami pojechać na tydzień do Szczawnicy.
A za co lubisz wakacje?
Wakacje lubię za to, że można w nich robić pełno rzeczy i mogę odpoczywać od szkoły.
No bo nie trzeba chodzić do szkoły i wstawać wcześnie, no i nie trzeba robić zadań wszystkich.
Czy tam można z przyjaciółmi się bawić, można odpocząć, poleżeć się, oglądać kogoś, kogoś em, ta, zadzwonić, żeby przyszedł, na plażę pojechać.
A jakie ty masz plany na wakacje?
Ja bym chciała jechać nad morze i się opalać.
A kto ma dłużej wakacje, dorośli czy dzieci?
Dzieci.
A dlaczego?
No bo one nie muszą iść do szkoły, a do dorośli, jak ktoś pracuje w szkole, to muszą przygotować wszystko.
Dłużej chyba mają dorośli wakacje.
Moim zdaniem dorośli, bo jak dzieci chodzą do szkoły, liceów każdy dzień tygodnia oprócz soboty i niedzieli, to dorośli na przykład mają w ten dzień, w który dziecko chodzi do szkoły do li- albo do liceum, to w ten dzień może akurat dorosły ma wolne.
Ty mi powiedz, Szymon, kto się bardziej cieszy z tych wakacji, dorośli czy dzieci?
Bo ja myślę, że bardziej dzieci się cieszą niż dorośli.
A dlaczego?
Dlatego, że dzieci mogą odpocząć od szkoły, od liceum, gimnazjum i przedszkola.
Myślisz, co to są wczasy pod gruszą?
Ja myślę, że wczasy pod gruszą to jest, e, że wcześniej, że się wyjeżdża w góry i tam się spaceruje po górach. E, I myślę, że tam e, jeszcze można tam spać na tych górach albo iść do schroniska.
Jak się dobrze czuję na wczasach?
Czasy pod gruszą to znaczy po prostu wolne. Wolne i jedzenie gruszek.
Się odpoczywał pod drzewem.
A jakim drzewem?
Gruszą.
Tak? I fajne są takie wczasy?
No, tam jest cień. Może jak spadnie gruszka jedna, to można sobie zjeść.
Ja lubię wakacje, dlatego że jest wolne od szkoły i nie trzeba robić codziennie zadań domowych.
Korzystając z okazji, chcieliśmy Państwu życzyć pogodnych, pełnych atrakcji wakacji i miło spędzonego czasu na urlopach.
Stowarzyszenie Przyjaciół Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwa Dwójka w Strzelcach Opolskich złożyło projekt na konkurs grantowy realizowany przez Gaz System S A i Fundację Nasza Ziemia. Jego celem było dofinansowanie projektów związanych z proekologicznym działaniem realizowanym na terenie pięciu województw, w tym opolskim. Wśród pięciu nagrodzonych projektów naszego województwa znalazł się właśnie projekt Młodzi Ekoodkrywcy Czereśniowej Krainy Góra Świętej Anny, którego uroczyste zakończenie odbyło się w zeszły czwartek w Publicznej Szkole Podstawowej numer dwa. Od lutego bieżącego roku Publiczna Szkoła Podstawowa numer dwa realizowała grantowy projekt Młodzi Ekoodkrywcy Czereśniowej Krainy Świętej Anny. W czwartek uroczyście zakończono czas jego trwania i wręczono nagrody uczniom wyróżnionym podczas konkursów z nim związanych. Droga do zakończenia projektu była długa i przebiegała bezproblemowo. Projekt składał się z czterech etapów. Pierwszym z nich było utworzenie drzewka czereśniowego. Kolejno dzieci sadziły aleję czereśniową, wykonywały prace plastyczne, a na sam koniec piekli ciasta czereśniowe. Młodzi ekolodzy dogłębnie poznali właściwości czereśni, ich historię i zastosowanie. Na zakończenie projektu ich piękna przygoda zaowocowała kwitnącymi drzewkami.
Projekt czereśni był związany z tym, że od pewnego czasu powiat jako właściciel dróg wzdłuż Góry Świętej Anny prowadził politykę nasadzeń. Korzystaliśmy z środków finansowych, między innymi z Regionalnego Programu Operacyjnego. Współpracowaliśmy z Krainą Góry Świętej Anny. No i tak się zrodził pomysł, żeby przez edukację ekologiczną wspólnie ze szkołą, a tym bardziej młodymi ludźmi, nazywanymi tutaj młodymi ekoodkrywcami, przypomnieć im raz historię Góry Świętej Anny, dwa czereśni, trzy troszkę upowszechnić wiedzę na temat czereśni. Do tego fajna przygoda edukacyjna, bo młodzi nasi ekoodkrywcy zwiedzali Górę Świętej Anny nie tylko w krainie czereśni, ale i park geologiczny, i park krajobrazowy, i historia, bo to edukacja i miejsce kultu religijnego, czyli tak naprawdę pięć w jednym. Razem do Fundacji Nasza Ziemia, która jest operatorem potężnej firmy Gaz Polska. No i tam zostaliśmy laureatem tego grantu. Otrzymaliśmy grant w wysokości dziesięć tysięcy złotych.
Ja z tego miejsca chciałabym bardzo serdecznie podziękować panu przewodniczącemu naszego stowarzyszenia, bo to już jest drugi grant, który dzięki stowarzyszeniu szkoła również otrzymała z tego profity, bo były i tablice interaktywne, a teraz mogliśmy się spełnić jako właśnie ci młodzi ekoodkrywcy poprzez zabawę, poprzez naukę.
Nam.
Nauczyliśmy się dbać o ekologię. Od samego początku nasze dzieci poznały, co to znaczy nasadzić drzewko, jak o te drzewko dbać. Musiały się dzieci nauczyć na lekcjach przyrody, Wiadomości na temat wartości odżywczych czereśni, na historii, na temat historii powstania alej czereśniowych. I tak jak już tutaj pan Waldek przedstawił, że wspaniały konkurs plastyczny, który zebrał te wszystkie umiejętności, te wszystkie pogadanki i w sumie zakończenie projektu wizytą na Górze Świętej Anny przypieczętowało tą całą wiedzę, którą zdobywaliśmy od lutego do dnia dzisiejszego.
W piątek dwudziestego trzeciego czerwca oficjalnie zakończyliśmy rok szkolny dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty. W piątek we wszystkich szkołach zabrzmiał już ostatni dzwonek. Mijający rok szkolny był czasem przygotowania szkół do wdrażania zmian w oświacie. Zniesienie obowiązku szkolnego dla sześciolatków, likwidacja gimnazjów to tylko jedne ze zmian. Już od pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku wejdzie w życie nowy ustrój szkolny. Uczniowie kończący klasę szóstą szkoły podstawowej staną się uczniami klasy siódmej. Rozpocznie się tym samym stopniowe wygaszanie gimnazjów. W roku szkolnym dwa tysiące osiemnastym dwa tysiące dziewiętnastym gimnazja opuści ostatni rocznik dzieci. dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku w hali sportowej Publicznego Gimnazjum numer dwa w Strzelcach Opolskich odbyła się uroczystość zakończenia zajęć dydaktycznych w roku szkolnym dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym. Wzięli w niej udział uczniowie, rodzice, zaproszeni goście, nauczyciele i pracownicy szkoły. Galę zaszczycili swoją obecnością wiceburmistrz Strzelec Opolskich Józef Kampa oraz dyrektor Gminnego Zarządu Obsługi Jednostek Liliana Smaga. Uroczystość zakończenia roku szkolnego rozpoczęła się przepięknie wykonanym przez uczniów szkoły polonezem. Następnie głos zabrał dyrektor szkoły Paweł Bębas, który przywitał zebranych tego dnia gości. Nie zabrakło także podziękowań i słów powodzenia dla uczniów klas trzecich na dalszej drodze edukacji. W kolejnej części uroczystości wyróżniono uczniów, którzy w bieżącym roku szkolnym otrzymali średnią ocen powyżej cztery siedemdziesiąt pięć. Wyróżnionych uczniów nagradzali dyrektor szkoły oraz wychowawcy. Po ceremonii zakończenia roku szkolnego uczniowie udali się do swoich sal na ostatnie przedwakacyjne spotkania. Podobnie było w Zespole Szkół Ogólnokształcących imienia Władysława Broniewskiego. Apel rozpoczął się od wzniesienia sztandaru szkoły i odśpiewania hymnu. Następnie głos zabrała dyrektor szkoły.
Ale niekoniecznie jest, użyję takiego staromodnego słowa, posłuszny. Albo pędzi wtedy, kiedy chcemy go zatrzymać, albo się wlecze, jakbyśmy chcieli, żeby właśnie pędził. Czasem niektórym się wydaje, że oto nadszedł czas apokalipsy. Różnie z tym bywa.
W tym mijającym roku szkolnym był czas, by zacząć poloneza, był czas, by stanąć na najwyższym podium zawodów sportowych, by odbierać laury w konkursach przedmiotowych i artystycznych. I za to wszystko, co się mogło zdarzyć dzięki zaangażowaniu wszystkich tutaj obecnych i tych, których nie może być dzisiaj z nami, serdecznie dziękuję.
Na zakończenie uroczystości na środek zaproszono wyróżnionych uczniów. Był to dzień pełen wzruszeń nie tylko dla uczniów, także dla ich rodziców i nauczycieli. A łza wokół z pewnością zakręciła się nie tylko tym, co opuszczali szkołę już na zawsze. Do poruszania się po drogach rowerem upoważnia nas karta rowerowa. Jest to dokument, o który starać się mogą dzieci po ukończeniu jedenastego roku życia. Jednak do jej zdobycia wiedzie długa droga. Egzaminy na kartę rowerową przeprowadzane są dwutorowo. Pierwszym etapem, do którego przystępują dzieci, jest test z wiedzy o przepisach ruchu drogowego. Podczas egzaminu sprawdzana jest znajomość znaków drogowych. Dzieci także muszą wykazać się znajomością ustalania pierwszeństwa przejazdu. Kolejnym etapem jest już egzamin teoretyczny, kiedy to w obecności policjanta zdający wykazują się wykorzystaniem wiedzy teoretycznej w praktyce. W poniedziałek Publiczną Szkołę Podstawową numer dwa odwiedził funkcjonariusz Strzeleckiej Komendy Adam Misztal, który przeprowadził praktyczny egzamin na kartę rowerową.
Egzamin praktyczny na kartę rowerową polega na sprawdzeniu umiejętności między innymi zachowania równowagi w czasie kierowania rowerem oraz dostosowania się do znaków, które pojawią się na torze przeszkód. Takim najważniejszym elementem, na jaki zwracałem dzisiaj uwagę w trakcie egzaminowania kandydatów na rowerzystów, było, była umiejętność wykonania manewru skrętu w prawo i w lewo, jednak ze szczególnym uwzględnieniem wykonania manewru skrętu w lewo, w którym to najczęściej dochodzi do kontaktu z innymi pojazdami, ponieważ istotne jest to, jak kierujący rowerem upewni się o możliwości wykonania manewru oraz zasygnalizuje go.
W czasie egzaminu dzieci z dużym skupieniem podchodziły do wykonywanych zadań. Każde z ogromną starannością przykładało się do przejechania wyznaczonego toru.
Według mnie jazda rowerem była bardzo prosta, tylko najtrudniejszy był danie klocka w jeździe na drugi słupek i to było według mnie bardzo ciężkie.
Według mnie najtrudniejsza była jazda pomiędzy pachołkami i też niektóre pokazywanie ręki, bo niektórzy mogli o tym zapomnieć. Też trudne było właśnie to, o czym Olek wspomniał przed chwilą, czyli dawanie klocka. Tutaj zaraz Wiktor pokaże.
Było bardzo fajnie według mnie.
Nawet jazda na rowerze mi się podoba, bo Nie wiem, kto by jej nie lubił.
W sobotę siedemnastego czerwca w Powiatowym Centrum Kultury w Strzelcach Opolskich odbył się drugi powiatowy turniej tańca Pierwszy Krok dwa tysiące siedemnaście. W turnieju udział wzięli między innymi dzieci z warsztatów prowadzonych w Powiatowym Centrum Kultury. Uczestnicy zaprezentowali tańce zarówno latynoamerykańskie, jak i standardowe. W czasie turnieju swoje umiejętności prezentowali dzieci, młodzież i dorośli. Tego dnia sala widowiskowa pełna była po brzegi, a widownia gromkimi brawami nagradzała występujących. Organizatorami drugiego powiatowego turnieju tańca byli Powiatowe Centrum Kultury w Strzelcach Opolskich oraz Szkoła Tańca Line Studio.
Turniej tańca powstał z mojej inicjatywy. E, chcieliśmy jakoś uroczyście, że tak powiem, zakończyć rok szkolny, cały rok treningów dzieci. E, organizatorem tego turnieju było Powiatowe Centrum Kultury oraz Szkoła Tańca Line Studio, która na co dzień tutaj działa, jak również ma prowadzić zajęcia taneczne dla dzieci i młodzieży w szkołach e, podstawowych i innych szkołach na terenie Strzelec Opolskich. Wydaje nam się to fajną inicjatywą, e, taki konkurs. Dzieci mogą pokazać się przed rodzicami, przed e, całym miastem, czego się nauczyły przez cały rok. Także zapraszamy serdecznie na zajęcia z tańca do nas. Mamy nadzieję, że w przyszłości ta impreza rozrośnie się do rangi ogólnopolskiej. Będziemy mogli organizować wielki turniej tańca na terenie Strzelec Opolskich, ponieważ w naszym powiecie, jakże w Strzelcach Opolskich, nie ma takiego nie ma takiej imprezy, która by była związana stricte tylko i wyłącznie z tańcem. Jestem zadowolona, wszyscy tańczyli pięknie, wszystkie grupy od najmłodszych do najstarszych prezentowały się moim zdaniem wyśmienicie. Pokazy bardzo udane, także gratuluję wszystkim uczestnikom. Zapraszamy serdecznie na trzeci konkurs tańca towarzyskiego, który będzie pewnie się odbywać w Powiatowym Centrum Kultury. Będzie to wtedy się już nazywało Pierwszy Krok dwa tysiące osiemnasty i zapraszamy gorąco.
A już w następnym wydaniu programu pełna relacja i wszystkie tańce konkursowe z turnieju, na co serdecznie zapraszam. Strzelecka Grupa Pływacka z Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwa w Strzelcach Opolskich, grupa dziewczęca i grupa chłopców zajęła wysokie miejsca podczas zawodów pływackich. O tym, jakie to były zawody, opowiedzą nam już sami.
E, tak, jest tutaj reprezentacja dziewczyn e, w zawodach pływackich. To były to zawody międzyszkolne, e, finał wojewódzki, e, drużynowe. E, dziewczyny popłynęły na trzecim miejscu, wystartowało jedenaście drużyn z całej Opolszczyzny.
To te zawody polegały na tym, że pierw, najpierw była sztafeta dwadzieścia pięć dowolnym, a następnie każdy indywidualnie płynął swoim stylem, czyli Paulina płynęła pięćdziesiąt delfinem, Paulina druga płynęła pięćdziesiąt grzbietem, Martyna płynęła pięćdziesiąt kraulem, ja płynęłam pięćdziesiąt klasycznym, Amelka płynęła też pięćdziesiąt kraulem, a Ala płynęła pięćdziesiąt żabką. Nika płynęła pięćdziesiąt grzbietem, a Patrycja płynęła pięćdziesiąt kraulem. Atmosfera była bardzo, bardzo fajna, było dużo szkół i niektórych zawodników już znaliśmy z klubów pływackich.
Nazywam się Grzegorz Sierka, jestem op- e, nauczycielem wychowania fizycznego w szkole podstawowej numer dwa. E, to jest drużyna e, chłopców, która zajęła w finale wojewódzkim w pływaniu czwarte miejsce. E, jako szkoła chyba pierwszy raz w historii e, żeśmy takie miejsce zajęli, a oto jest skład e, naszej zwycięskiej drużyny.
Yy, Nazywam się Jan Jacek. Jak, nazywam się Jakub Wanat.
Nazywam się Tobiasz Kopa.
Nazywam się Michał Stachurski. Nazywam się Michał Piętka. Nazywam się Tomasz Kita. Tom.
Nazywam się Kacper Golec.
Nazywam się Rafał Piętka.
Każdy z nas zdobywał punkty, które potem zostały zsumowane. Zdobyliśmy ich osiemdziesiąt trzy, co dało nam czwarte miejsce w zawodach.
To wszystkie informacje na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.